Nie ma klucz.
Co? No jak nie ma, no to na kable. No to jest, no widzisz, no uczysz się.
Ale jak na kable?
<laughs> No co ty myślisz, że tak łatwo będzie, że pojedziesz na miasto z kluczykami? No dalej rozrywaj stacyjkę i na kable.
A jak? Ale co to?
No. No od dołu, no pociągnij to. Urwij.
Ale bo ja to rozwalę.
No tak, no to jest pet, dalej.
A i tak ty mnie jedziesz?
Tak, nie jadę, no gdzie tym będę jechał? Rozerwij to w chuj.
Nie dam rady, bo mi łapie.
No dalej, patrz. Ja cię nauczę. Patrz. Bierzesz stacyjkę. Pa. Widziałeś? Teraz od spodu musisz tu ją rozwalić, co nie?
Ale co to?
Te kable.
Ale jak?
No normalnie. Jedź.
To? Co?
No co, no chciałeś jechać?
No tak.
No to dalej, no to musisz tak. Od drugiej strony, jak jest stacyjka, musimy ją...
No.
Bo gdzie masz ten śrubokręt? Ja ci pokażę, jak kurwa się...
Tu.
No.
Rozwaliliśmy i kable robimy. <laughs> No.
<laughs> No to nie ma tak łatwo.
Marcel.
Marcel, nauczę go.
No uczy mnie.
Mogę go nauczyć, tata? Jak...
Ej, no nie rób, Marcel, idę po ciebie.
<laughs> Zamykaj drzwi! No kogucikiem! Ej!
No!
Nie!
Nie!
Zostaw to dziecko!
Dalej, Marcel, wyłaź, bo tu wuja musi jechać. Do pracy.
Dobra. Jakiej pracy znowu?
Tak, jakiej pracy?
On tutaj na kable chciał odpalić.
Co?
Pokaż, co masz na ręce.
Nic.
A z drugiej strony?
Co?
Na różowo sobie rysujesz?
No tak, sobie narysowałem.